Paweł Jóźwiak przed jubileuszową galą Fight Exclusive Night dziesięć, witam.
Dzień dobry, witam serdecznie wszystkich.
Muszę przyznać, naprawdę, i powiem to szczerze, że ważenie dzisiejsze jak nie ważenie F E N. Mam na myśli, że bardzo płynnie, tak z pompą. Ciekawie, tak, tak naprawdę tak jak być powinno.
Cieszę się, że Ci się podobało. Właśnie chciałem się Ciebie o to spytać poza kamerą, ale jak, jak już wyszło to w trakcie wywiadu, to tym bardziej jest mi miło to słyszeć.
I waga.
No, staramy się, no, oglądałem ostatnio ważenia różnych organizacji na świecie, chciałem coś troszeczkę tutaj zmienić, chciałem, żeby to dla fanów było bardziej takie e, ciekawe, bardziej emocjonujące, także myślę, że to jest pierwszy krok ku temu, żeby te nasze ważenia były coraz lepsze, będzie tutaj progres i będzie się działo na tych ważeniach.
Tak, no było. I waga była, zainteresowanie było, także bardzo dobrze. Okej, yy, niedawno wspomniałeś w wywiadzie, że będziecie atakowali coraz większe yy, areny. Jest już Torwar, który będzie yy, waszą największą. Powiedzmy, że taki temat już troszkę prze, yy, przemielony, ale w jaki sposób, czy kiedy podejmowałeś decyzję o, o Torwarze, to wiedziałeś, że dwie inne organizacje, federacje też będą organizowały w tym czasie?
Nie no, absolutnie nie wiedziałem. No to jestem bardzo zaskoczony tym, że dwie gale będą przed nami. No, no, tak akurat A C B mi tak bardzo nie przeszkadza, bo to jest organizacja, która dopiero raczkuje na polskim rynku i to jest, też robią tą galę prawie dwa miesiące przed nami, no ale to, co zrobiło K S W, także to jest według mnie świństwo, to nie jest przypadek, jest to celowe działanie, żeby nam troszeczkę utrudnić zdobywanie rynku, no ale co tam, my się nie przejmujemy, nie patrzymy na innych, patrzymy na siebie, ciężko pracujemy, mamy swój plan na ten Torwar i zrobimy wszystko, żeby go zapełnić.
Miałeś ciekawy komentarz niedawno e, dla innego portalu odnośnie e, gali E C B, A C B, która właśnie też będzie jako pierwsza organizowała tam na Torwarze z tej trójki. E, spotkał się z taką falą krytyki, ale rozumiem, że nie zamierzasz zmieniać e, swojej strategii i po prostu będziesz mówił to, co myślisz.
No, ja zawsze mówię to, co myślę, nigdy nie owijam w bawełnę. Jestem, jest, jestem Polakiem, kocham swoją ojczyznę i ja szanuję polskie produkty. To ciekawy jestem, jakbym ja pojechał z Fenem do Czeczenii, chciałbym galę zrobić w Groznym. To ciekawe, jakby tam tamtejsi miejscowi organizatorzy jakby się wypowiadali na mój temat. Ja jestem Polakiem, ciężko pracuję na swoją pozycję na, ry na rynku, to i wiadomo, no i będę kibicował polskim organizacjom niż zagranicznym. No.
Mhm. Udało ci się posłać albo spędzić święta jakoś normalnie po tych wszystkich zmianach, bo trochę ich było.
No powiem tak, no troszeczkę to jest męczące, te zmiany, te kontuzje, no ale no jako promotor no jestem na to przygotowany. To jest taki urok tych sportów i także dopóki nie, nie zabrzmi gong w ringu, dopóki zawodnicy nie staną do siebie w twarzą w twarz, zawsze wszystko mo- może się zmienić, a ja jako organizator muszę być na takie ewentualności przygotowany i zawsze muszę coś nawet z kapelusza wymyślić, ale muszę ratować walki.
Byłem bardzo zaskoczony zmianą e, podejścia do Rafała Błachuty, który pierw był takim właśnie czarnym koniem e, Fenu. Niedawno powiedziałeś, że może walczyć o, o być albo nie być. Co się zmieniło tak naprawdę?
W twoim myśleniu o Rafale?
No, no, w moim myśleniu się nic nie zmieniło. To, jaką wartość przedstawia zawodnik, świadczą o nim jego wyniki sportowe. Rafał, jak walczył w K S W, wygrywał w tamtej organizacji walki, dlatego z przyjemnością wzięliśmy go do siebie. No teraz przyszedł do nas, na dzień dobry przegrał z Michałem Michalskim, no, no i niestety to jest walka o życie. No chce być w organizacji, niech teraz wygra, niech pokaże, że coś jest wart.
Mhm. E, dlaczego teraz nie ma otwartego Polsatu? Jest Polsat Sport, jest Polsat Sport News. Tak, wydaje mi się, jak patrzę na to z czasem, było więcej, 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 a później mniej i coraz mniej.
Nie, to tak nie jest. Polsat Sport News, nie zapominajmy, jest to również kanał otwarty, dostępny mhm. dla, dla wszystkich abonamentów. A jeśli chodzi o Polsat otwarty, to zależy to od miesięcy, jakie są plany na ramówkach i tak dalej. Także absolutnie to tak nie jest, że dostaliśmy raz więcej Polsatu, raz mniej, bo byliśmy bardziej lub mniej doceniani. To jest po prostu telewizja rządzi się swoimi prawami i zależy to dokładnie od, od, od miesiąca. Także nie jest wykluczone, że gala na przykład na Torwarze będzie w całym Polsa, Polsa, cała będzie na antenie otwartego Polsatu. Także to, to absolutnie nie od nas zależy, to zależy od telewizji, ja mówię. Telewizja rządzi się swoimi prawami, zależy to od miesiąca.
Rozumiem. Jest garstka osób, która e, powiedzmy obsługuje Sherdoga na Europę, na Polskę, ale właśnie tak zwróciłem uwagę, to może taki szczegół, może mało istotny tak naprawdę, ale wyjątkowo przed, przed tą galą absolutnie nie ma tam żadnych zapowiedzi takich, nawet jak się wchodzi na, na konta poszczególnych zawodników, to absolutnie nie ma e, informacji, wzmianki, że oni walczą, tak? Wchodzi, bo zawsze jest tak, kto, jaka jest następna walka, następna gala, ty się jakoś tak, nie wiem, kontaktujesz sam jako organizator, jak to wygląda w ogóle?
Nie, ja się nie kontaktuję z Sherdogiem. No Sherdog to jest portal, który sam działa, to Sherdog jest od tego, żeby zbierać informacje o walkach, o galach i tak dalej. Ja robię swoją pracę jako promotor, skupiam się na, na, na swojej robocie i tyle.
Dobrze, w takim razie więcej porozmawiamy sobie oczywiście w sobotę, w nocy, po gali, także bardzo dziękuję i życzę powodzenia w sobotę.
Dziękuję bardzo, pozdrawiam wszystkich serdecznie, zapraszam już jutro, Hala R C S, dziewiętnasta, startujemy, bądźcie z nami.